Remku, jak ci się, jak ci się podoba moje nowe studio?
Marku! Ej, zajebisty. Mamy tutaj taki ekranik podglądowy, patrzę i zajebisty.
No, ale wiesz, kurczę, my tak ślicznie na tym wyglądamy. No masakra.
<laughs>
Cześć wszystkim, Marek wita.
A nie żegna?
Gromie, musisz zmienić intro.
<laughs> Hedwiga, ty szmato!
Gromie, właśnie o tobie była mowa. Harry Potter, wyjdź! Hedwiga, ty szmato! W dzisiejszym odcinku gramy z Remeczkiem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Stawką dzisiejszego odcinka Marek sobie wymyślił, yy, opierdzielimy się na garnek. I powiedział: Remek, nagraj to ze mną.
Tak, tak. A na jaki garnek? Już wam pokazuję.
Stary, nigdy nie golono mnie na garnek, nie? Jak ja przegram, to on mnie robi na garnek, nie?
Ale to będzie karbon.
Wszystkie boki mi na zero tnie.
Siema, przychodzę z przyszłości, by wytłumaczyć zasady gry. Razem z Remkiem gramy w grę o nazwie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na Reddicie, która polega na odgadnięciu, co kryje się za danym linkiem. Każdy link posiada dwa skrajne tytuły. Jeden, powiedzmy, słodkie kotki w kartonie, a drugi koń srający na ptaka. Naszym zadaniem jest odgadnięcie prawidłowego tytułu filmu, w który klikamy. Każdy z nas ma pięć podejść. A dlaczego mam czapkę na głowie? Otóż dlatego, że nie chcę zaspoilerować wam wyniku gry. Strzała do odcinka.
Boję się, że mnie tak opitolisz, stary, że... Ja na szczęście mam fryzjera za niedługo, więc nieważne co mi zrobisz, to będę wybroniony, mam nadzieję.
Bo tu można.
<laughs> A ty masz fryzjera umówionego?
Ja będę miał.
<laughs>
Kochani, zostawcie suba, żeby być na bieżąco oraz lajka. Dzięki. Jedziemy dalej. Remku, może zacznijmy od ciebie. Skoro jesteś gościem, to daję ci możliwość wyboru.
Ale nie sprawdzałeś niczego, tak? Obiecujesz mi to?
Obiec- obiecuję ci.
Na pewno?
Mhm.
Co? No nie! Ja oglądam...
No tak, ale nie mrugłem. Uśmiechłem się tylko. Zerknąłem tylko. <laughs> Dobra, wybierz który?
Rosjanin na bardzo ciężkich narkotykach versus śliczne szczenięta i dzieci.
<laughs> No, no, no jak myślisz? Bo ja, ja, ja już wiem.
Rosjanin. Rosjanin. Ty już wiesz?
Nie wiem, <laughs> żartuję sobie tylko.
Rosjanin.
Rosjanin, tak? Uuuu.
Nie! Nie!
Zobacz, jaki słodki dzieciaczek i mały piesek.
Ja pierdykam, dykam.
Dobra, Remeczek jest punkt do tyłu, teraz moja kolej.
W sensie mam zero, cały czas mam zero, nie?
Chcesz może mi wybrać, czy mam sobie sam wybrać?
Sam sobie wybierz.
Olbrzymia stonoga robi się przytulna, albo stado kot, kotów wystraszonych przez homara. Ja bym chciał...
Ja pierdykam, oba są abstrakcyjne.
Ale ja bym chciał, żeby to było stado kotów wystraszone przez homara. Dobrze?
Nie wiem.
Czekaj.
Oni... A ja pierdykam, jaka abstrakcja!
O, wyg- ja! <laughs> Ej, ja się nie spodziewałem tego.
Jezu. Krok bliżej garnka jestem. Wiedziałeś, że tak homary pływają?
Było tak?
Że tak do tyłu lecą? Tak.
E, tak, bo wiesz co? W teledysku Dua Lipa było. My jesteśmy...
Dobra, jeden zero. W sensie ty masz jeden. Karaluch podczas porodu zjedzony żywcem przez mrówki.
Ale paskudne jak...
W, ale paskudny jak...
Mi się wydaje, że jak tak napisał, to znaczy, że to jest to. Ale nie będę się podpowiadać.
Śliczne kocięta dookoła.
Ups!
Nie, ja też tak uważam, że to będzie ta abstrakcja. Czyli karaluch pod...
Dobra.
Ja pierdykam. Ej, oglądałeś!
O, to jest to! O, o! Nie!
Yy, to jest mój odcinek z mrówek.
<laughs> Chyba tak, no.
<laughs> Mam punkta, uff! Czy ten owad robi to dlatego, że jeszcze chce uratować młode?
Eee, Nie wiem, ja wiem, że przy śmierci człowiek wydala z siebie wszystko. Więc może i dzieci też.
Ja pierdykam, jakie to jest mocne. Wyjdźmy z tego.
<laughs> Ale zgadłeś, zgadłeś.
Jesus! Zgadłem, mam punkt. Druga runda, twoja. Ja w drugiej rundzie mam punkt.
Dobra, dobra. Wybuch gazu w Bangladeszu. siedem osób rani dwadzieścia pięć. Walka grubych kotów.
Błagam o to, żeby to była walka grubych kotów, nie?
To jest walka grubych kotków.
O nie, to nie będzie walka grubych kotków.
Fuck, to nie jest.
To nie jest walka. No, to jest Bejrut.
A, o, nie chcę, nie chcę się odpalić. Może lepiej.
Ja się cieszę, że to się nie puściło.
No.
Uff. <laughs> Kobieta prawie tonie w fontannie gówna?
<laughs> Gówna!
Czy wiele uroczych zwierzątek?
Aleś dobrze trafił.
Sorry, nie wiem.
Ale oba są fajne.
Ja chcę zobaczyć pierwszą opcję. O nie, no znów straciłem punkta.
A, <laughs> ale, ale cieszę się z twojego wyboru, naprawdę.
Ale ta fontanna gówna, stary, to intrygowało mnie to troszkę.
Czemu? Ale to mnie też, mnie też. O Jezu, jaki słodki.
Ale słodziak.
Lecimy dalej, moja kolej, czyli nadal mamy jeden jeden. Koń kończy srokę, ale nie fajnie dla dzieci.
I strzał.
Słodki żółw jedzący arbuza. Dobra, to jest to. Ja biorę słodki żółw jedzący arbuza.
A jednak nie! <laughs> Aha, że koń przejdzie.
Aha.
O!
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 O! On to specjalnie zrobił, ten koń?
O! Nie wiem.
Jaki przesrany koń!
Ja pierdzielę, ale to było.
Idziemy dalej.
Przegrałem, no kurde.
I czwarta runda, czyli mamy tylko po jednym punkcie, dwa razy spartoliliśmy, raz wygraliśmy. Dobra, pies zjadający tyłek innego psa, a potem wymiotujący, czy sowy są najsłodsze?
<laughs>
Ja uważam, że to na psy. No, miałem.
Ej, no ja! No co jest? Ej, czemu my cały czas... Aaaa! Ja, dosyć, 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 dosyć.
Mam punkt.
Ja, ja, jak? Ale kurde, cały czas trafiamy na te gorsze.
Masakra, mam punkt.
Jak już tak lecimy z psami i gównami, to pies uwielbia świeże gówno <laughs> albo extreme puppy cat cuteness.
Dawaj, pierwszy strzał. Cuteness.
No to cuteness to będzie. To jest jakiś...
O, chyba jednak, chyba jednak sweet puppy cuteness. No nie wiadomo teraz.
No nie wiadomo, kurde jest... Nie, to jest chyba cuteness. Nie, nie widzę na, na podglądzie, żeby jadł gówno. To z... mam punkt. Czyli mamy remis.
Chyba cuteness, no. Mamy remis. Zdjęcie paskudnych facetów, czy film stworzony przez fanów z G T A pięć serii T.
No, no.
Paskudni faceci. Tak myślałem.
Ej, czego? Nie jest paskudny, no nie.
Ej, no właśnie nie jest. Jest po prostu w okresie dojrzewania chłopak, no.
No to...
No, normalny syneczek.
No, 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 okej, tu to już jest słabe.
No okej, tu się zgodzę, że tutaj już jest dziwne.
O, <laughs> co to?
Dobra, mam punkt.
Dobra, dobra, kurde.
Piąta runda, mam y, trzy punkty.
A, tak?
Gramy do dziesięciu rund.
Uff. No to ja biorę bocian zjada kaczuszki. Nie fajnie oglądać. Albo małe pandy biorące kąpiel. Eee, małe pandy.
A jednak małe pandy.
Jest!
Dobrze, i my remisujemy, stary.
Jest!
Zajebiście, remisujemy.
To chyba, że teraz, teraz chyba, że gramy o złoty gol.
Już złoty gol? Jak mamy remis, to spoko.
Eee, więc moi kochani, teraz się okaże tak, jeżeli Remek zgadnie, ja nie zgadnę, on wygrywa, jeżeli na odwrót, no to ja wygrywam.
Trzy.
Bang! Lecimy!
A jeśli remis, to gramy jeszcze jeden.
To jeszcze, aż, aż do skutku, nie?
Aż do przegranej.
Tak, tak w karnych później.
Ja pierdykam, ja jestem pierwszy, więc jeśli teraz spartolę, to się od razu dowiem, że będę miał garnek stary na łbie.
Aha. No. A ja też zapomniałem napomnieć w ogóle, dlaczego też podjąłem się takiej decyzji.
Yy...
Dobrze pamiętasz na wyjeździe, jak mi buchło ognie w twarz, nie?
A racja!
No.
Ej, rzeczywiście z bliska widać dalej, no.
Grzy... No, grzywkę mi zjarało.
Ja pierdykam. Marek miał spalone Wąsy, rzęsy, brwi i włosy.
Dokładnie. Kurde, faktycznie.
Po coś wlazł to ognisko, stary.
Zimno było w tej górze.
Wlazł do ognia i się dziwi, że go znowu.
<laughs> A, bo dorzucałem jeszcze kłodę. No, bo chciałem...
No i te iskry poleciały ci na twarz, bo był akurat duży wiatr.
No, no.
Urocze kaczątko. Kaczątko zostaje połknięte przez pelikana. Pelikan. Powiedz, że będzie pelikan, powiedz, że będzie pelikan, powiedz, że będzie pelikan.
Jest słodkie kaczątko.
Nie! Nie!
Jazdunia! Najgorsza choroba skóry w historii albo kaczka po kąpieli. Najgorsza choroba skóry w historii.
To nie! Przegrałem!
To jest...
To jest, to jest skóra, no.
Ja!
To jest skóra, stary.
O kurde, Bubbleman.
Czyli garnek.
Wybacz, Remku, ale wiesz co? Ja i tak nie chcę tych włosków. Zrobimy tak, że ja też się opitolę.
A pierwsze zobacz, co mi zrobisz, a potem się zastanów, czy ty też chcesz.
Albo dobra, <laughs> dobra, dobra.
<laughs>
No to lecimy.
Ja pierdykam. Ale jak mnie za bardzo opierdzielisz, to cię zabiję, stary.
No.
Nie bierzemy garnka, bo pokaż garnek.
No.
Garnek jest za bardzo hardkorowy. Stary, ten garnek mi nawet grzywkę łapie jeszcze, nie?
Nie, nie mieści mi się.
No nie ma opcji. Nie ma opcji, stary. Boki mi całe opierdzielisz i tak to wszystko będzie łyse, stary.
Tam mnie znienawidzi.
Tylko wiesz, ej, Marek, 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 nie za wysoko, wiesz. Pamiętaj, żeby mi tam potem to fejdzik dało się uratować.
No.
Ja p***, jak to... Jebackie kotki, stary, jebackie kotki.
A oczywiście, aż... Masz luz. Ja! Jasny gwint!
Nie pier... Stary, Mara, pamiętaj, ja mam, ja mam wyjazd za, za, za dwa dni na wakacje.
Ty celebryta jesteś, tak? Potrzebujesz ładnie wyglądać?
Stary, czuję, jak mi te włosy spadają pod koszulkę całe.
O!
Ej, ale jest równo prawo, lewo, weź se porównaj, weź porównaj, czy jest, wiesz, żeby nie było zaraz tutaj.
To jest niemożliwe, zobacz.
Ej, nie za wysoko teraz było! Marek, skup się, k***.
Nie, no wygląda całkiem spoko.
Masz szczotkę, żeby tak było.
Mhm. <laughs> Będzie pan zadowolony. Ej, fajnie ma to zrobione.
Co?
Stary, przecież teraz tylko fejdzik, ej.
Jak Giermek wygląda, czy nie?
Ej.
Jak ja wyglądam?
Nie, nie, nie jest źle.
Wyglądasz serio spoko.
Z przodu dobrze,
Serio jest git?
No.
ale z tyłu.
Jeżeli ten odcinek dobije dziesięć tysięcy lajków, to robimy rundę trzecią. <laughs> Nie przejść rundę drugą. Robimy rundę drugą.
Na łyso? W wakacje.
Na łyso. Wakacje.
Ja jeszcze się namyślę. Stary, za sto tysięcy lajków prędzej to zrobię, nie?
Nie.
Nie za dziesięć.
No to dobra, dobra. Ja wątpię, że tyle dobiją.
Nie mówię sto tysięcy.
A może? Zdjęcie?
Ja pierdykam.
Proszę bardzo, podoba się? Dobra, Remo, żebyś nie był sam, ja też się ogolę. Dawaj mi to.
Jaki... Ja nie biorę odpowiedzialności za to. Ja cię nie golę, ja to pierdzielę.
Ale zrobisz... Ej, M W! Szlaczek. Co ty na to?
Z tyłu chcesz M W?
Stary. Robisz ty?
No. Gromi zrobi?
Dobra.
Zawsze chciałem kogoś obsz...
Ja pierdykam.
Ale tylko jeszcze raz? Zawodowcem jestem ogólnie.
Stary, ja mu ufam.
<laughs>
Czekaj, wiesz co, problem jest taki, że ta główka mi tutaj pęknęła.
Zaufaj.
O!
Wow! Tu się już dzieje akcja? Ja pierdzielę.
Słucham.
<laughs>
Bo...
Boki, y, krótko, góra i rokes.
Tak, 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 tak. Fajny fejdzik. Można nawet i do jedynki zjechać.
Przyrządy.
<laughs> I co tam, Mateusz, jak tam w firmie? Wszystko w porządku?
No, ogólnie bardzo spoko.
To fajnie. A, a jak tam wyjazd służbowy?
Co?
Wiem, czego nie zrobiliśmy.
Czego?
Czego?
Nie umyliśmy głowy.
<laughs>
O! O, i mam pomysł, przypalimy włosy może, co?
Jebać?
Co ty gadasz? On jak Pokémon wygląda.
Remek, ty się nie odzywaj, bo ty wyglądasz.
Tyk! <laughs> I chuj, ucha nie.
Ja pierdykam. Ej, chyba już, stary. Ej, chyba już, już nie leć wyżej.
Ja myślę, że jest git. Coś ty zrobił! Jasny gwint! A nie no, fajnie. Znaczy nie no, nierówno strasznie, ale...
No, no.
To odpadło! To odpadło!
To odpadło!
Marek, poczekaj.
Marek, jakbyś chciał ogólnie kiedyś, wiesz, śmiało.
Wyprostuj głowę, Marek. O, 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 tak zostań. Tak zostań.
O kurde! Ej, to jest spoko! Jasny gwint! Ej, spoko to jest!
No a jak? Trochę bejtowałem, żebyś się zesrał i byłeś już zesrany, ale jest git, to normalnie prawie jak twoje logo.
Ej, ej nie no! Ja pierdzielę! Mi się podoba, dziękuję bardzo! Kurczę, takiego to... Kurde, fryzjera to mieć...
Zajebi...
<laughs> Nie no, śmiesznie wygląda. Igor mi podziękuje, że już odwaliłem połowę roboty. Nie ma za co, Igor. To są moje włosy czy od Remka? Nie wiem, czy je wystawić na Allegro, czy nie.
Twoje, twoje. <laughs>
Kłaczek. Posprzątałeś? Posprzątałeś? No.
Pozamiatałem.
Po, poza, pozamiatał.
Pozamiatał.
Nie zapomnijcie zostawić suba oraz lajka i papa. Trzymajcie się. Cześć. Ale ci zgapiłem.
Ej, to... Ej, ty jesteś Żegna Marek, zapomniałeś, że jesteś Marek Żegna.
Kurde, sorry stary, ukradłem ci zakończenie. Marek żegna.